O Panie mój, ku Tobie zwracam oczy i pełen wiary w niebo wznoszę wzrok. Bo kto w miłości drogą życia kroczy, ominie go zwątpienie i zły los. I choćby światła zbrakło na mym niebie, przeczystej wiary nie wygaśnie zdrój. W wieczności będzie, Panie, szukać Ciebie, miłości wieczna, Panie mój. Miłości wieczna, Boże Stwórco mój.
Głośno to jest piękne tu.
Nie da się głośniej. Nie da się głośniej.
Jeszcze pamiętam, jak na tych organach grałam.